Witam w stajni Złotej Podkowie, odcinku 79, sezonie 15. Hej, zaczekaj. Selen, gdzie ty idziesz? Gdzie ja jestem? Co to jest za dziwne miejsce? Może wiecie, co to za miejsce? Nigdy tutaj nie byłam. Nie bój się, to ja Rudy. Uratowałam kiedyś twoją mamę. Ty mnie tym razem nie kłamiesz? Przysięgam, jestem z waszej stajni. Och, mam taką pewność? Pokaż swoją ulotkę. Jaką znowu ulotkę? No w sumie nie wiem. Ale ładny masz kryształ. Słuchaj, to jest naprawdę twój dom? Kiedyś był wuja Kasztana, mojego wuja, ale już nie jest. Bo teraz ja go odziedziczyłem po nim. Aha. W sumie to jest fajny. No dzięki. Chcesz może sianka albo wody? No. To siadaj. Ja już idę zrobić. Kora, no weź. Mama. Ach, Kora, weź tego źrebaka. Ej, nie kup go. Dobry źrebaczek, dobry miodek.
O, cześć! Cześć, Astra. Co tam u ciebie? A, w porządku. Właśnie przyszłam, byłam na polanie. Tobie tak wolno wychodzić? Tak, Julka mi pozwala. Kiedy tylko zechcę, uciekam sobie. Ło, ty masz super. No wiem. Luksus. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Koń, żeby miał taki luksus. No.